Chiny wydają się ustępować, ponieważ rozumieją, że potrzebują amerykańskich towarów.
Mogą zadać wiele bólu swojemu własnemu społeczeństwu i będą gotowi to zrobić, aby wygrać tę wojnę handlową ze Stanami Zjednoczonymi.
To jest naprawdę zła historia dla Chin, gdzie gospodarka prawdopodobnie już się kurczy.
Siódmego kwietnia TikToker nagrał film z zamkniętej fabryki odzieżowej i powiedział, że przemysł odzieżowy ma poważne problemy.
Gospodarka Chin załamuje się tak szybko, że K P C H teraz zabrania firmom opuszczania Chin. Tak, dobrze usłyszałeś. Apple ogłosiło, że przeniesie całą swoją produkcję do Indii, ale K P C stwierdziło, że nie pozwoli na to. I na tym się nie kończy. K P C cofa również cła na setki towarów z Stany Zjednoczone Ameryki. Chiny zdają się być bardziej zależne od Stany Zjednoczone Ameryki niż Stany Zjednoczone Ameryki od tanich chińskich produktów. Oto dodatkowe informacje na ten temat.
Myślę, że Chiny są trochę w panice. To, co widzimy, to fakt, że nie nakładają ceł na pewne kategorie amerykańskich towarów. Na przykład niektóre półprzewodniki, chemikalia przemysłowe, produkty lotnicze, których potrzebują, ale nie ogłaszają tego, co wygląda na to, że Chiny się poddają, ponieważ zdają sobie sprawę, że potrzebują amerykańskich produktów, których nie mogą zdobyć nigdzie indziej. Myślę też, że prawdopodobnie dochodzą do wniosku, że muszą obniżyć temperaturę. Na razie no, retorycznie mówią, że nie, nie rozmawiamy z Stanami Zjednoczonymi, ale jestem pewien, że rozmawiają, ponieważ rozmawiamy z Chińczykami na wszelkiego rodzaju tematy. Uważanie, że podczas wojny celnej nie dyskutowaliśmy o cłach, jest niewiarygodne.
Więc, Gordonie, zatrzymując się przy tym, co właśnie powiedziałeś, czy Chiny się wycofują, ponieważ tak, Reuters informuje, że Chiny zmniejszyły swoje odwetowe cła o sto dwadzieścia pięć procent na, wiesz, amerykańskie mikrochipy potrzebne do urządzeń elektronicznych, że Chiny rozważają listę ponad stu trzydziestu kategorii amerykańskich produktów, które mogą być uprawnione do zwolnień z chińskich ceł. Według ciebie są także szczepionki, chemikalia i silniki odrzutowe. Czy więc się z nich wycofują?
Uważam, że z pewnością się wycofują, ale robią to tak, by nie wyglądało na wycofanie się. Uważam, że częściowo wynika to z tego, iż Xi Jinping ukształtował chiński system polityczny tak, aby tylko najbardziej wrogie reakcje były akceptowalne. I przez ostatnie pół dekady mówił Chińczykom, że Chiny już przewyższyły Stany Zjednoczone Ameryki, więc nie może wrócić do nich i powiedzieć, cóż, rozmawiamy z Amerykanami z powodu nacisków. To po prostu nie działa, ponieważ podważa to całą jego wiarygodność wśród ludzi w Chinach.
Teraz przejdziemy do szczegółów, jakie dokładnie towary Chiny zdejmują ze swojej listy taryf, ale najpierw porozmawiajmy o tym, dlaczego to robią. Jak słyszeliście, to dzieło Xi Jinpinga. Przez cały czas mówił Chińczykom, że Chiny nie potrzebują Stanów Zjednoczonych.
Dlatego udał się w specjalną podróż swoim specjalnym Boeingiem do Wietnamu, Malezji i Kambodży. Mówił Chińczykom, że mają więcej niż wystarczająco wsparcia w samej Azji, aby stawić czoła rzekomemu znęcaniu się Stanów Zjednoczonych. Ale w rzeczywistości żadne z tych krajów nie dołączyło do Chin w koalicji antyamerykańskiej. W rzeczywistości nawet Rosja nie jest z Chinami. Widzisz wszystkie te samoloty Boeing, które Chiny powiedziały, że nie chcą? No cóż, zgadnij co. Indie, Malezja, a teraz nawet Rosja mówią, że chętnie kupią te samoloty, bo tak bardzo ich potrzebują. Więc co robi K P T aby przeciwdziałać temu? Robią to, co zwykle, rozpowszechniają dezinformacje. Na Filipinach ambasada chińska została przyłapana na gorącym uczynku. Podobno ambasada chińska na Filipinach zatrudniła firmę Public Relations Infinite Us, aby zatrudnić lokalnych trolli do rozpowszechniania fałszywych wiadomości i nienawiści w internecie. Sieć kont ProChina X aktywnie prowadzi strategiczną kampanię przeciwko prezydentowi Filipin Marcosowi Juniorowi i wysiłkom Filipin w spornym Morzu Zachodniofilipińskim, jednocześnie promując treści na korzyść wiceprezydenta Sara Duterte. Wszystko to wyszło na jaw wczoraj z dowodami i wiem, że wielu z Was w komentarzach nie wierzy nam, kiedy mówimy, że boty K P C działają w obcych krajach i atakują każdego, kto krytykuje komunistyczny rząd. K P C używa botów i trolli do ingerowania w demokrację na całym świecie. Potrzeba zrobić znacznie więcej, aby monitorować i przeciwdziałać tym atakom, a te ataki są powodem, dla którego prosimy Was, czy możecie nam pomóc, klikając przycisk polubienia i subskrypcji poniżej. Naprawdę pomaga nam to ogromnie w przeciwdziałaniu działaniom botów. Teraz porozmawiajmy o tym, jakie dobra Stany Zjednoczone Ameryki bierze Chiny, z których cła są znoszone. Bez czego nie może żyć. Chiny rzekomo rozważają wyłączenia z odwetowych ceł na Stany Zjednoczone Ameryki. Oto trzydzieści najważniejszych towarów, które mogą zostać wyłączone według wartości. Wyłączenia obejmowałyby ponad czterdzieści sześć miliardów importu i co najmniej dwadzieścia osiem procent importu Chin. Stany Zjednoczone Ameryki na podstawie danych z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku roku. Teraz chciałbym przypomnieć Wam, że czterdzieści sześć miliardów dolarów może brzmieć jak mała suma, ale Chiny importują tylko około sto czterdzieści miliardów dolarów z Stany Zjednoczone Ameryki, więc to zdecydowanie duży procent tej kwoty. A na obrazku możemy zobaczyć, od czego dokładnie są zwolnione. Dotyczy to turboodrzutowców, procesorów i materiałów lotniczych. Zostało to ogłoszone zaledwie trzy cztery dni temu. To było dokładnie wtedy, gdy Xi Jinping użył swojego samolotu Boeing, który był chińskim samolotem prezydenckim, aby odwiedzić Wietnam, Malezję i Kambodżę, jednocześnie ogłaszając w Chinach, że chińskie linie lotnicze nie mogą już kupować więcej samolotów Boeing.
Dodatkowo, drugą częścią tego nagłówka, którą wiele osób przeoczyło, było to, że Xi Jinping zakazał również wielu prac konserwacyjnych, które Boeing wykonywał na samolotach, które chińskie linie lotnicze już eksploatowały. I powiedzieliśmy to, że to nie potrwa. To jest tylko jedno z tych sytuacji, gdy szczekanie jest głośniejsze niż działania, ponieważ bez konserwacji samoloty zaczną spadać z nieba, jak to się dzieje w Rosji, i dlatego właśnie wiele z tych materiałów, które są zwolnione, są związane z samolotami. Oprócz wspomnianych, półprzewodniki są również istotnymi materiałami dla chińskiego przemysłu technologicznego. To nie są najwyższej klasy półprzewodniki, które produkuje Stany Zjednoczone czy nawet Tajwan, to są półprzewodniki niższej klasy, ale nawet bez nich Chiny nie mogą się obejść, ponieważ po prostu nie mają technologii, która by się równała. Chiny są dziesięć lat za Zachodem i Tajwanem w przemyśle półprzewodnikowym, co prowadzi nas do drugiego punktu. Jak wiecie, gospodarka Chin boryka się z problemami, a wojna taryfowa ze Stanami Zjednoczonymi tylko to pogarsza. Jednak często pomijany jest fakt, że Chiny importują z Stany Zjednoczone Ameryki towary warte około sto czterdzieści miliardów dolarów. Wiele z tych towarów i produktów to surowce do produkcji realizowanej przez chińskie fabryki. Półprzewodniki, które Chiny otrzymują z Stany Zjednoczone Ameryki, trafiają do laptopów, głośników, telefonów, klawiatur, mikrofonów i wszystkiego, co Chiny produkują i sprzedają innym krajom, nie tylko Stany Zjednoczone Ameryki. Więc Chiny potrzebują tych importów tylko po to, aby utrzymać swoją gospodarkę, aby utrzymać w ruchu fabryki, które jeszcze nie zostały zamknięte. I to jest kolejny duży powód, dla którego Chiny się poddają. Nie mogą pozwolić na zanik gospodarki, jednocześnie ogłaszając światu jej wzrost o pięć procent. Dane wtórne publikowane przez Chiny nie zgadzają się z oficjalnym wzrostem produkt krajowy brutto o pięć procent ogłoszonym przez K P C H za pierwszy kwartał, jeśli dokładnie się im przyjrzeć.
Czy Chinom realnie grozi niebezpieczeństwo? Cóż, wiemy z danych cenowych z lutego i marca, że kraj jest w spirali deflacyjnej. Wskaźniki cen konsumpcyjnych i producentów były ujemne. Wskaźnik cen konsumpcyjnych dwa miesiące z rzędu, a wskaźnik cen producenta przez trzydzieści kolejnych miesięcy. To jest niezgodne z pięcioma punktami, czterema procentami wzrostu, które zgłosili na pierwszy kwartał. Ponadto wpływy z podatków za pierwszy kwartał spadły o trzy przecinek pięć procent. Trudno to pogodzić z solidnym wzrostem.
A jeśli nie mogą sprzedać, co to jest? trzysta miliardów wartości produktu w Ameryce, gdzie oni to sprzedają? Chcą sprzedać to w kraju, ale to by było jeszcze bardziej deflacyjne, czyż nie?
Tak, no cóż, nie mogą sprzedać tego w kraju, ponieważ po prostu nie ma tam popytu na rynek. Kilka dni temu Indie nałożyły dwanaście procent cła na stal skierowane przeciwko Chinom, aby zapobiec zalaniu ich rynku chińską stalą, która w innym przypadku trafiłaby do Stany Zjednoczone Ameryki. Zobaczysz, że inne kraje zrobią to samo, co naprawdę oznacza, że Chiny będą miały problemy z eksportem, ponieważ to tam szukały wzrostu, ale nie mogą go zwiększyć w świecie, jaki mamy dzisiaj.
A poza tym, kiedy dodasz deglobalizację, to jest naprawdę zła historia dla Pekinu.
To miejsce, w którym mamy wiele do omówienia. Widzisz, Chiny miały wiele fabryk, które obsługiwały tylko rynek krajowy w Chinach. Konsumpcja Chin nie jest tak wysoka jak w innych rozwiniętych gospodarkach, ale nadal wynosi około trzydzieści osiem procent, więc trzydzieści osiem procent ich produkt krajowy brutto to po prostu Chińczycy wydający pieniądze na różne rzeczy w Chinach. Ale zobacz, kiedy wszystkie fabryki, które wysyłały swoje produkty do Stanów Zjednoczonych, miały swoje zamówienia anulowane milionami, co zrobiły? Przełączyły swoje zainteresowanie na rynek krajowy. To oznacza, że wszystkie te fabryki, które obsługiwały tylko rynki krajowe, muszą teraz konkurować z tymi ogromnymi fabrykami, które zostały zbudowane tylko po to, aby wysyłać swoje produkty do Stanów Zjednoczonych. To oznacza, że wszystkie te małe fabryki teraz wychodzą z biznesu. Drugorzędnym skutkiem tego jest to, że wiele produktów, które już zostały wyprodukowane do wysyłki do Stanów Zjednoczonych, teraz po prostu siedzi w Chinach. Czym zajmują się chińscy właściciele fabryk? Sprzedają te produkty na chińskim rynku za znacznie niższą od zyskownej cenę. Chiny robią to samo w innych krajach. Wchodzą ze swoją nadwyżką, zaczynają sprzedawać produkt za cenę znacznie poniżej rynkowej, aby wyeliminować innych właścicieli firm. Teraz są zmuszeni robić to samo na rynku krajowym. Duże fabryki eksportujące swoje produkty utknęły teraz z towarami wartymi miliony dolarów. Teraz próbują je jak najszybciej sprzedać, aby odzyskać trochę gotówki i móc spłacić swoje bankowe pożyczki. Oni po prostu organizują wyprzedaż. Krajowe fabryki i właściciele firm, którzy muszą osiągać zysk, nie mogą konkurować z kimś, kto sprzedaje swój produkt ze stratą, aby przetrwać. To doprowadziło do zamknięcia wielu fabryk i zwolnienia pracowników, ponieważ po prostu nie mogą konkurować z tym, co dzieje się w Chinach. Przypuszczam, że dlatego wczoraj Chiny zwołały spotkanie Organizacja Narodów Zjednoczonych. Celem spotkania było skarżenie się ambasadorów chińskich na to, jak cła Stany Zjednoczone Ameryki łamią ducha wolnego handlu, na którym jest zbudowany ten świat. Dość ironiczne i wiem, że się śmiejecie, ale jeszcze nie doszedłem do puenta. Podczas gdy chińscy ambasadorowie skarżyli się na wolny handel, w budynku Organizacja Narodów Zjednoczonych K P C w Chinach faktycznie tłumiła wolny handel. Widzisz, z powodu napięć geopolitycznych między Stany Zjednoczone Ameryki a Chinami, Apple miało już dość. Właśnie ogłosili, że przeniosą całą produkcję iPhone'ów z Chin do Indii. Jednak K P C nie jest z tego zbyt zadowolona. Widzisz, z powodu napięć geopolitycznych między Stany Zjednoczone Ameryki a Chinami, Apple miało już dość. Właśnie ogłosili, że przeniosą całą produkcję iPhone'ów z Chin do Indii. Ale K P C nie jest z tego zadowolona. Więc jak reaguje K P C? Cóż, technicznie właśnie zabronili Apple wyjścia z Chin.
Tyle więc o wolnym handlu. To działo się podczas gdy ambasadorowie K P K skarżyli się w budynku Organizacja Narodów Zjednoczonych, że to Stany Zjednoczone Ameryki łamie zasady wolnego handlu. Wcześniej tego roku chińskie władze odmówiły jednemu z chińskich dostawców sprzętu Apple eksportu maszyn do Indii, które były potrzebne Apple do próbnej produkcji nadchodzącego iPhone'a siedemnaście. Więc dostawcy stali się kreatywni. Założyli firmę pokrywkę w Azji Południowo-Wschodniej, aby kupić maszyny. Gdy sprzęt dotarł do kraju w Azji Południowo-Wschodniej, trafił do fabryki w Indiach, którą zarządza Foxconn. W wielu przypadkach chińskie władze opóźniają lub blokują przesyłki sprzętu do iPhone'ów do Indii bez wyjaśnienia. Foxconn zauważył, że czas oczekiwania na zatwierdzenie przez chińskie władze eksportu sprzętu do produkcji iPhone'ów z jego fabryk w Chinach do tych w Indiach wzrósł z dwóch tygodni do nawet czterech miesięcy. Odrzucają również niektóre wnioski o eksport bez wyjaśnienia. Chociaż K P H może nie chcieć udzielać wyjaśnień, myślę, że wszyscy wiemy, dlaczego to robią. K P C H chce grać na twardo, aby nie wyglądać słabo w oczach obywateli Chin, ale robiąc to dosłownie szkodzi swojej gospodarce, co jest nieodwracalne, gdy fabryki się przeniosą, nie wrócą. Ale porozmawiajmy o fakcie, że K P C H ma taką władzę nad Apple, jedną z czołowych marek tutaj w Stanach Zjednoczonych, która kiedyś była warta więcej niż trzy biliony dolarów na giełdzie, jeśli dobrze pamiętam. Czy naprawdę chcemy, aby jedno z naszych najcenniejszych przedsiębiorstw było tak zależne od kraju przeciwnego? Myślę, że to, co dzieje się teraz, powinno zdarzyć się dużo wcześniej. Ponieważ gdybyśmy kiedykolwiek poszli na wojnę, Chiny wykorzystałyby wszystkie te zakłady produkcyjne firm jako dźwignię.
Pierwszym pociskiem, który poleci, będzie chiński statek strzelający do amerykańskiego statku w cieśninie tajwańskiej. To nie jest pierwszy pocisk. Pierwszym pociskiem będzie Xi dzwoniący do swoich kumpli w Stanach Zjednoczonych i mówiący, że rząd Stanów Zjednoczonych próbuje to zwalczyć. Zniszczę waszą gospodarkę. Zrobię to. Zrobię to jutro. Wszystkich was wykopię. Oddam wszystkie wasze specjalne zwolnienia. Ukradniemy wszystkie wasze fabryki. Znacjonalizujemy wszystkich waszych pracowników. A potem będziemy sprzedawać iPhony całemu światu, a wy staniecie się nieistotni. Tak, to właściwie jest w jego kołczanie. Jezu. Rzeczywiście, to przerażające i ciężkie tematy. I, i, I najgorsze jest to, że nie chcąc być karykaturą, ale nikt o tym nie mówi. Jak, kiedy ostatnio słyszałeś o tym, wiesz, obrzydzeniu na otwarte oko? Jak? I to jest oczywiście prawda. Jak, czy ktoś kwestionuje, że Xi może po prostu zniszczyć Apple? Xi mógłby jednym pociągnięciem pióra z dnia na dzień zniszczyć miliony miejsc pracy w Stany Zjednoczone Ameryki i spowodować straty bilionów dolarów w kapitalizacji rynkowej. Tego nikt nie kwestionuje.
Nie wiem. Czuję się trochę, jak ludzie mogli się czuć podczas zimnej wojny, będąc pod presją. O nie, rakiety mogą wystartować w każdej chwili.
Mimo że duże firmy medialne nie chciały o tym mówić, my rozmawiamy o tym od lat. I będziemy kontynuować rozmowę na ten temat, dopóki problem będzie istniał. Wszystko dzięki wsparciu od Was. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, koniecznie kliknij przycisk subskrybuj poniżej. Ale złe wiadomości dla Chin to nie tylko to, że będziemy nadal ujawniać ich plany. Zła wiadomość jest taka, że inne kraje uświadamiają sobie, iż Chiny tak naprawdę nie popierały wolnego handlu. Czego Chiny naprawdę chcą, to merkantylizm. Chiny w zasadzie chcą, aby każdy inny kraj miał swoje rynki otwarte na chińskie produkty, ale K P H nie chce oferować tego samego w zamian zagranicznym firmom. Ale teraz wszyscy to zauważają i wracają, aby wyrównać pole gry. To nie tylko Stany Zjednoczone. Tutaj mamy Koreę Południową, która nakłada cła na chińskie firmy. Korea Południowa nakłada tymczasowe cła antydumpingowe na chińskie płyty średnie i ciężkie. Ministerstwo Gospodarki i Finansów Korei Południowej nałożyło tymczasowe cła od dwudziestu siedmiu punktów dziewięciu procent do trzydziestu ośmiu procent na gorąco walcowane płyty stalowe węglowe lub stopowe pochodzenia chińskiego. Te tymczasowe środki pozostaną w mocy przez cztery miesiące, do dwudziestego trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku roku. Teraz to może mieć coś wspólnego ze Stanami Zjednoczonymi, ponieważ prezydent Trump i jego ministrowie mówią, że jesteśmy bardzo blisko zawarcia umowy handlowej z Koreą Południową. W rzeczywistości mogą być jednym z pierwszych krajów, które ogłoszą finalizację umowy handlowej, a jak już wcześniej omawialiśmy na tym kanale, jednym z ważnych warunków, które administracja Trumpa narzuca innym krajom w ramach umowy handlowej, jest to, że nie mogą one pomagać Chinom w obejściu naszych taryf celnych. Chiny stosują ten sam scenariusz co w dwa tysiące osiemnastym roku roku i próbują to powtórzyć. Jeśli pamiętacie, wojna taryfowa w pierwszej kadencji Trumpa rozpoczęła się w dwa tysiące osiemnastym, ale nie została sfinalizowana do końca jego kadencji, ponieważ Chiny ciągnęły negocjacje. Miał nadzieję, że może następny prezydent będzie łagodniejszy dla Chin. Niestety dla K P C prezydent Biden nie cofnął żadnych taryf, które nałożył Trump. W rzeczywistości podwoił swoje wysiłki, kierując je na chiński przemysł chipów, sztuczna inteligencja i przemysł półprzewodnikowy. A teraz Trump wraca i to, co robi, nawet bym nie nazwał podwojeniem stawki. Myślę, że to, co robi, to dwieście razy więcej. To oznacza, że naprawdę wywiera maksymalną presję na Chiny i próbuje również przekonać inne kraje do przyłączenia się do nas, aby wyrównać szanse. Możemy to jakoś zobaczyć na żywo na podstawie działań krajów, które negocjują te umowy handlowe za kulisami.
Jak właśnie omówiłem, Korea Południowa ogłosiła cła na chińską stal i do tego zaczęła konfiskować chińskie produkty w Korei Południowej, które są tam tylko po to, aby je przemianować. Zasadniczo te produkty trafiają do magazynów w Korei Południowej, nie dodaje się do nich żadnej wartości, to znaczy, że nic nie jest robione pod kątem produkcji. Są tam tylko po to, aby zmienić ich etykietę. Zasadniczo przejdzie to z produktu wyprodukowano w Chinach na wyprodukowano w Korei, a jedyną rzeczą, która się zmienia, jest etykieta. Nic nie jest robione z produktem. Jest to wysoce nielegalne i na pewno nie jest to wolny handel, jak lubi to twierdzić Chiny. Cóż, Korea Południowa zaczyna z tym walczyć, jak można zobaczyć z tego raportu.
Koreańskie cło zajęło magazyn w Busan wypełniony materacami wyprodukowanymi w Chinach. To nie jest coś, co zrobiliśmy sami, to jest importowane. Firma prowadzona przez Chińczyków, aby ominąć cła antydumpingowe Trumpa, przyłapana na eksporcie do Stany Zjednoczone Ameryki jako lokalny produkt. Ponad milion dwieście tysięcy tych materaców jest eksportowanych w ten sposób, o wartości siedemdziesięciu czterech miliardów. Po przybyciu do Korei Południowej dokumenty, w tym certyfikaty pochodzenia, są fałszowane. Oszukiwali ludzi, twierdząc, że to produkt z Korei. Chińczycy zakładali lokalne firmy, by uniknąć ceł. Zdarzały się również przypadki, że Chiny eksportowały do Stany Zjednoczone Ameryki akumulatory wtórne, surowce. W ten sposób chińskie produkty są przebrane za lokalne. Wartość tych produktów eksportowanych do Stany Zjednoczone Ameryki wynosi czternaście przecinek sześć miliardów wonów do marca, więcej niż cała roczna kwota z dwudziestego czwartego roku. Z drugiej strony Koreańczycy importowali z Stany Zjednoczone Ameryki wysokiej klasy układy scalone warte pięć przecinek sześć miliardów wonów, a następnie maskowali je jako produkty niskiej klasy za jeden procent rzeczywistej ceny. Schwytano ich w Hongkongu przy eksporcie układów scalonych. Koreańska służba celna stosuje zróżnicowane stawki dla poszczególnych krajów, by zapobiegać obchodzeniu przepisów handlowych. Korea tworzy specjalny zespół śledczy, aby rozpocząć operację pełnego zakroju.
I to nie tylko Korea Południowa. Jak informowaliśmy wczoraj, mamy już podpisane porozumienie o współpracy z Indiami, kiedy wiceprezydent Vance odwiedził ten kraj, a także Brazylia dołącza do akcji. Brazylia próbuje skorzystać na tym upadku Chin. Foxconn rozpoczął montaż telefonów iPhone szesnaście e w Brazylii, ponieważ jego dziesięcioprocentowa stawka C E A Stany Zjednoczone Ameryki pozostaje jedną z najniższych. Apple rozważa zwiększenie pojemności w Brazylii i Indiach z powodu ceł Stany Zjednoczone Ameryki. Myślę, że to jest właściwa strategia i powinniśmy motywować amerykańskie firmy, które to robią, i karać kraje, które tego nie robią. W zasadzie powinniśmy mieć jakiś rodzaj cła, które jest skonstruowane w taki sposób, abyśmy nie stali się zbyt zależni od jednego kraju. Kocham Indię, kocham Brazylię, kocham Meksyk, ale nie chcemy, aby sytuacja się powtórzyła, gdzie te kraje stają się głównym centrum produkcji dla produktów Stanów Zjednoczonych. Oni się bogacą, sprzedając amerykańskim konsumentom, a potem w przyszłości stają się przeciwnikiem. Tego, czego naprawdę chcemy, to zróżnicowany łańcuch dostaw.
To oznacza, że zamiast pozwalać wszystkim tym dużym firmom na przenoszenie swoich fabryk z Chin do Indii czy z Chin do Meksyku, powinniśmy sprawić, że te firmy zdywersyfikują swoje fabryki wśród wielu różnych krajów, w tym Wietnamu, Kambodży, Indii i krajów Ameryki Łacińskiej. Oczywiście nie będzie to łatwe do zrealizowania, ponieważ ostatecznie firmy chcą maksymalizować swoje zyski. A jednym ze sposobów na to jest obniżanie kosztów. Jeśli cała twoja produkcja jest w jednym miejscu, możesz naprawdę dużo zaoszczędzić na kosztach. To oznacza, że firmy naprawdę nie chciałyby dywersyfikować swojej działalności w wielu różnych krajach, chyba że muszą. W administracji są teraz ludzie znacznie mądrzejsi ode mnie, którzy powinni o tym myśleć. Mam nadzieję, że to robią. Ale jednym z pomysłów, o których czytałem, jest może wprowadzenie jakiegoś rodzaju C Ł A na każdy kraj, które zaczyna obowiązywać tylko wtedy, gdy importujemy powyżej pewnej kwoty. Załóżmy, że to sto miliardów dolarów, firmy działające na dużą skalę są w pewnym sensie zmuszone do dywersyfikacji produkcji do różnych krajów. Dzięki temu mogą uniknąć tego C Ł A, które zaczyna obowiązywać tylko wtedy, gdy importują wszystkie swoje produkty z jednego kraju. Miejmy nadzieję, że myślimy o czymś takim, bo teraz jest idealny moment, jak wczoraj ogłosił sekretarz skarbu, że ma ponad sto krajów, które zwróciły się do niego z propozycjami negocjacji handlowych. Ponad sto krajów zwróciło się do nas w sprawie handlu. Ameryka na pierwszym miejscu nie oznacza Ameryki samotnej. Przerywam na wyjaśnienie. Wiele osób żartuje, że cała tania produkcja trafi do Ameryki, a Amerykanie będą ją wytwarzać. W rzeczywistości to nie jest celem. Chcemy, aby produkcja o wysokiej wartości wróciła do Ameryki. Dzięki temu Amerykanie mają dobrze płatne prace o wysokiej wartości, a niskopłatna produkcja trafia do innych krajów. Mogą to być Indie, Wietnam, Kambodża, wiele krajów azjatyckich, a także mamy wiele krajów latynoamerykańskich, które zdecydowanie chcą więcej produkcji w swoim kraju. Wiele krajów jest gotowych to zrobić. Celem wojny taryfowej jest po prostu nie być tak zależnym od Chin, że mogą dosłownie zetrzeć biliony dolarów kapitalizacji rynkowej na amerykańskim rynku akcji, po prostu zakazując amerykańskim fabrykom działalności. Tak czy inaczej, wracając do raportu, obecny model gospodarczy Chin jest niezrównoważony, szkodzą sobie i całemu światu. Chiny nie mogą wciąż bazować tylko na popycie z Stany Zjednoczone Ameryki. A druga część to, Stany Zjednoczone nie mogą po prostu ciągle polegać na innych krajach pod względem importu, ponieważ na dłuższą metę jest to zdecydowanie problematyczne. Pieniądze to rzeczy, które możemy kupić. To ich przeznaczenie. Pomyśl o tym. Powiedzmy, że nie masz pieniędzy, ale masz jakiegoś magicznego dżina, który daje ci wszystko, czego chcesz. Czy nie byłbyś wtedy najbogatszą osobą na świecie, mimo że teraz nie masz pieniędzy? Oczywiście rozumiem drugą stronę argumentu, że eksportujemy dużo usług i to jest zdecydowanie świetne, ale nie możemy stać się narodem, który tylko eksportuje usługi. Potrzebujemy z powrotem jakiegoś przemysłu. Mówiliśmy o tym, gdy Biden był u władzy i mówimy o tym teraz, gdy Trump jest u władzy. To nie jest stwierdzenie polityczne, to stwierdzenie dotyczy bezpieczeństwa narodowego. Dlatego w następnym klipie mamy Warrena Buffetta, który wyjaśnia, dlaczego każde państwo musi produkować towary.
Jest największym inwestorem wszechczasów, a do tego naprawdę kocha ten kraj. I od dwa tysiące trzeciego roku bije na alarm w sprawie deficytu handlowego.
W dwa tysiące trzecim roku, roku napisałem artykuł dla magazynu Fortune na temat deficytu handlowego Joe. Martwiłem się wtedy, że stanie się zbyt duży, ponieważ znowu dochodził do trzech procent czy coś koło tego. Produkt krajowy brutto, nie dotyczyło to specyficznie Chin, ale było to tylko pytanie, jak mądrze jest pozwolić, aby deficyt handlowy stawał się coraz większy, ponieważ kiedy prowadzisz, kiedy faktycznie kupujesz więcej od innych krajów niż oni od ciebie, przekazujesz im fundusze inwestycyjne. To jest natura, dajesz im małe kawałki papieru, a oni mogą to przekształcić w kupno rzeczy, kupując obligacje rządowe, mogą kupować budynki tutaj, a Japończycy kupili Pebble Beach w latach osiemdziesiątych, kiedy mieli duży nadwyżkę. To znaczy rezygnujesz z praw do naszego kraju zasadniczo w zamian za większe konsumpcję teraz niż produkcję w tym kraju. Więc myślę, że są poziomy deficytu handlowego, które mnie niepokoją. Posiadałem system niespecyficzny dla konkretnego kraju. Ale myślę, że świat staje się coraz lepszy i nie ma wątpliwości, że kraje mogą próbować wykorzystać to czy tamto, a my sami byliśmy czasem winni tego w przeszłości. Nie sądzę, aby liderzy innych krajów, czy to Chiny, czy sto innych krajów, nie byli na tyle mądrzy, aby zdać sobie sprawę, że w ich interesie jest promowanie handlu. Im więcej handlujemy z biegiem czasu, tym lepiej, ale nie chcemy, aby to była kwestia, gdzie importujemy dwadzieścia procent naszego produkt krajowy brutto, a nie eksportujemy nic. Moglibyśmy teraz wszyscy przestać pracować, a reszta świata nadal wysyłałaby nam jedzenie, samochody i wszelkie inne rzeczy w zamian za małe kawałki papieru. Ostatecznie jednak roszczą sobie prawo do całego naszego majątku. Więc chcemy mieć polityki, gdzie ogólny deficyt handlowy nie wymyka się spod kontroli w stosunku do produkt krajowy brutto. I od długiego, długiego czasu to argumentuję.